Siemanko, siemanko. Skończyłem tutaj już frezowanie detali do wózków bramy. Tak to wygląda. Dosyć fajnie to wyszło. Tutaj mam rysunek, jak to miałem zorganizowane, że tak powiem. To są dwa detale. To są dwa detale, które po prostu położyłem obok siebie, zamocowałem je razem. A to dlatego, że tak było mi łatwiej frezować. Dodatkowo jeszcze tutaj miałem taki problem, że przy mocowaniu jednak musiałem odciąć część, która była mocowania. To akurat miało odpaść, ale te detale jakoś musiały się trzymać, więc zostawiłem tutaj taki mały, cienką blaszkę, pół milimetra czy 0,7 milimetra. Tak to sobie zamodelowałem i zaprogramowałem. I został taki po prostu rancik, który to w miarę tutaj trzyma. Zobaczymy za chwilkę. Ja to postaram się odkręcić. Już trochę to poluzowałem. O. Zobaczymy w ogóle, jak te detale tutaj będą, jak one odejdą. Czy one w ogóle, <laughs> jak to z nimi będzie. No, jeszcze moment. O, cyk. Jeszcze jeden. Dobra. Zobaczymy, co tutaj z tego wyszło. O, dobra, ładnie odszedł. Jak widać, o, z tej strony to jest, o, tak to wyglądało prędzej. Czyli to była prosta po prostu blacha. Tutaj jeszcze nawet folia została. O, folię może zdejmę. O, prosta blacha. Tutaj są ósemką wiercone otwory. Tak jak tutaj mówiłem, tutaj ten włos, który został, ja go tam sobie odetnę, ograduję. O, to już tutaj jest luźne. To taki, powiedzmy, technologiczny przymus, żeby to jakoś tutaj było można złapać i obrobić. Ogólnie jestem zadowolony z efektu. Fajnie to wyszło, frezarka dosyć daje radę, stara maszyna, ale jest w porządku. Zapraszam do oglądania. Na razie, hej!